Odłączasz transformator atmosferyczny?
Na szczęście już jest gotowy. Ciężko pracowali, kiedy siedzieliśmy w cieplarni.
Potrzebujesz autoryzacji nas wszystkich. Nie wystarczy kod Lewisa.
To zabezpieczenie, które nie pozwala jednej osobie podjąć takiej decyzji. Wiesz o tym.
Ten problem już rozwiązałam. Zresztą, jeśli nie odłączymy transformatora, statek też wybuchnie.
Wybuchnie? Też?
Na transformatorze znajduje się bomba, która niedługo eksploduje.
Patty, ty?
To pewnie Lewis.
A?
Przepraszam cię, długo czekałaś?
A?
Nie, dopiero zaczynam. Patrz, co mam. Dzięki, drobiazg. To rozwiązuje problem autoryzacji każdego statku.